Cześć, już od prawie tygodnia nie było filmiku, ale tylko dlatego, bo jestem chory, <clears throat> co można usłyszeć. <clears throat> I kiedy tak leżę w łóżku, z laptopem na kolanach, musiałem używać touchpada, bo nie będę myszką po kołdrze jeździł. Odkryłem fajną funkcję, cały czas w tym Windowsie odkrywam nowego, jakieś nowe funkcje, które się przydają. Czyli ten odcinek jest raczej dedykowany do osób, które używają touchpada, które mają laptopa. No i tak, chodzi tutaj o przełączanie się między aplikacjami. We wcześniejszych odcinkach pokazywałem, że jest to skrót Alt plus Tab. Możemy się tak przełączać. Ale kiedy nie chce nam się już tego robić klawiszami, jeśli mamy odpowiednie sterowniki oczywiście do touchpada, bo w starszych touchpadach może tego nie być, w starszych laptopach, ale myślę, że to jest tylko kwestia sterowników, także wystarczy zainstalować odpowiednie pod naszego touchpada i takie powinny być, czyli jeśli mamy tam zoomowanie na touchpadzie, przewijanie i takie rzeczy, to to też powinniśmy mieć. Trzy palce na touchpadzie, do dołu i mamy listę aplikacji, przesuwając w prawo, w lewo, trzema palcami na touchpadzie otwiera nam się to okienko aplikacji. <clears throat> Czyli tak, kładziemy na przykład, kładziemy trzy palce u góry touchpada, zjeżdżamy troszkę w dół, otwiera nam się okienko i przesuwając w prawo, w lewo, przesuwają nam się aplikacje i te w metro, i te na pulpicie. <clears throat> Jestem trochę chory, także teraz nie będę raczej nagrywał dużo filmików, jeszcze w tydzień w łóżku poleżę. Także następny filmik prawdopodobnie też za tydzień. Zachęcam Was także do śledzenia targów CES, które są w tej chwili, odbywają się w Stanach Zjednoczonych w Los Angeles bodajże. Bardzo dużo nowości jest przedstawianych, w których świat, wokół których będzie się kręciła cała technologia w 2013 roku. Bardzo dużo fajnych rzeczy jest prezentowanych. Także zachęcam do poczytania. Są też transmisje online. No. Także to by było na tyle. A kolejne filmiki raczej będą w następnym tygodniu.